Witajcie kochani, rozpoczynamy magazyn Łódzkiej Czwartej Ligi. Zaczynamy od gola dziewiętnastej kolejki. Najwięcej głosów zebrał Damian Głowacki z Warty Sieradz. W ten sposób pokonał bramkarza Włókniarza Zelów. Piękny gol był ozdobą tego meczu. Damiana próbowaliśmy namówić, by wystąpił przed kamerami i zdradził nam, co odczuwa piłkarz po strzeleniu tak pięknego gola. Dostaliśmy wiadomość. To przede wszystkim radość, jak po każdej strzelonej bramce. Intensywny okres przygotowawczy, dobry zespół, atmosfera w klubie. To wszystko składa się na strzelanie goli i oczywiście wygrywanie meczów, ponieważ wszyscy tego chcemy. Mamy w zespole jeden cel – awans. Panowie, więcej odwagi. Ten magazyn służy temu, by was również wypromować. To teraz podsumujmy dwudziestą kolejkę Łódzkiej Czwartej Ligi. Wieś Wiśniowa Góra znajduje się w pobliżu gminy Andrespol od wschodniej części Łodzi. Miejscowa Andrespolia zmierzyła się z K S Paradyż. Sędzia tego meczu Konrad Gawroński już w piętnastej minucie otworzył swój notatnik, by zapisać strzelca pierwszego gola. W tej sytuacji mogliśmy zobaczyć, jak czujny w polu karnym musi być napastnik. Mariusz Koćmin po interwencji bramkarza zachował zimną krew i skierował piłkę do bramki. Na początku drugiej połowy Andrespolia przeprowadziła najważniejszą akcję meczu. Ernest Ławniczak uderzeniem z pola karnego zaskoczył bramkarza i gospodarze doprowadzili do remisu. Mecz zakończył się wynikiem jeden do jednego. A to już boisko przy ulicy Łaskiej w Zduńskiej Woli. Miejscowa Pogoń zmierzyła się ze Stalą Głowno. Gole zobaczyliśmy dopiero w drugiej połowie. Pogoń w drużynie ma fachowca, Patryka Sławińskiego, który wie, jak zdobywać bramki po strzale głową. To jego trzeci z rzędu mecz z golem zdobytym właśnie tym sposobem. A to już akcja w doliczonym czasie gry. Nie była zbyt dynamiczna, ale po błędzie obrońcy nabrała koloru. Piłka trafiła pod nogi Wojciecha Pawlaka i było dwa do zera dla gospodarzy. Pogoń Zduńska Wola odnotowała trzy ligowe punkty. To teraz ze Zduńskiej Woli zabieramy Was na wycieczkę do oddalonego o ponad sześćdziesiąt kilometrów Sulejowa. To w tym miejscu emocje towarzyszyły kibicom do ostatniej minuty. A to logo w lewym górnym rogu wkradło się operatorowi przypadkiem, ale odzwierciedla dynamiczny przebieg spotkania. W trzydziestej ósmej minucie otworzył się worek z bramkami. Zaczęliśmy od samobójczego gola Tomasa Skiby.
W doliczonym czasie gry pierwszej połowy zobaczyliśmy faul przed polem karnym. Do piłki podszedł Daniel Mąka i pięknym sposobem strzelił na dwa zero dla łódzkiego Widzewa.
I niestety mamy bramkę do szatni.
W przerwie meczu chyba doszło do poważnej rozmowy sztabu szkoleniowego z zawodnikami. Gospodarze wyciągnęli wnioski i już w sześćdziesiątej siódmej minucie Maciej Witczak po otrzymaniu dokładnego dośrodkowania w pole karne przyjął piłkę, a następnie uderzył silnie, zdobywając pierwszego gola dla Skalnika. W osiemdziesiątej piątej minucie nadzieje na remis odżyły. Świetnie wykonany rzut rożny i błąd bramkarza sprawił, że w protokole meczowym Mateusz Śliwka został zapisany na liście strzelców.
Proszę Państwa, mamy wyrównanie dwa do dwóch.
Wydawało się, że Skalnik zremisuje z rezerwami Widzewa. Jednak Damian Pokorski w osiemdziesiątej ósmej minucie zdobył zwycięskiego gola. Widzew dwa Łódź wygrał ze Skalnikiem Sulejów trzy do dwóch i znalazł się na pozycji wicelidera czwartej ligi. Przed nami L K S Kwiatkowice i Prosna Wieruszów. Na początku drugiej połowy zobaczyliśmy bardzo groźny faul bramkarza w polu karnym. Jedenastkę wykorzystał Michał Okoń. Pamiętajmy, że dobre podanie potrafi otworzyć drogę do bramki. Z pokonaniem po raz drugi bramkarza nie miał problemu Michał Okoń. L K S Kwiatkowice przegrał z Prosną Wieruszów zero do dwóch. Już jesteśmy w Piotrkowie Trybunalskim. Miejscowa Polonia zmierzyła się z R K S-em Radomsko.
I rzut rożny dla Polonistów.
W trzydziestej trzeciej minucie Maciej Brodecki wykorzystał błąd obrońcy i strzelił gola.
trzydziesta trzecia minuta, zero do zera.
Ale pozwólcie, moi mili, że zostawię was teraz ze sprawozdawcą tego meczu.
Krótkie rozegranie. Maciej Mielczarski. Mielczarski, Mielczarski, dośrodkowanie. Był tutaj Jakubiak, ta piłka uciekła, Brodecki. Brodecki, gol! Jest bramka dla Polonii, Maciej Brodecki!
A to już osiemdziesiąta pierwsza minuta.
Golasa i Kłyk dobrze teraz bezpiecznie wybił tą piłkę w bok, próbował jej łapać tam Kozioł i co?
Po groźnym strzale interweniował bramkarz, a za chwilę usłyszeliśmy gwizdek sędziego. Pan Albert Różycki był blisko tej sytuacji i podyktował karnego.
I ma... Bili się kibice Radomska.
Do piłki podszedł Bartosz Machaj i doprowadził do remisu.
Machaj i jest jeden jeden.
Nic już się nie zmieniło i oba zespoły podzieliły się punktami.
Jednak mylony Jacek Kłyk.
Remis sprawił, że R K S spadł z drugiego na trzecie miejsce.
I jest jeden do jednego na Regana. No szkoda.
Włókniarz Zelów Orkan Buczek to nasz kolejny mecz. W pięćdziesiątej trzeciej minucie zobaczyliśmy pięknego gola. Świetnie uderzył Daniel Potakowski. Mało tego, zrobił to perfekcyjnie i Orkan prowadził jeden do zera. Ten sam piłkarz za kwadrans ponownie pokonał bramkarza. Tutaj zawiniła defensywa i Daniel Potakowski, oddając strzał głową, zdobył drugiego gola. A to już akcja z osiemdziesiątej trzeciej minuty. Żaden z obrońców nie był w stanie wybić piłki. Kacper Kostańczuk podwyższył na trzy do zera.
Takim wynikiem zakończył się mecz. Orkan Buczek zainkasował trzy gole i trzy ligowe punkty. A przed nami derby powiatu zgierskiego. Zjednoczeni Stryków zmierzyli się z Borutą Zgierz. W czternastej minucie zobaczyliśmy pierwszego gola dla gospodarzy. Po dośrodkowaniu w pole karne z rzutu wolnego Michał Drogosz zamknął akcję w prawidłowy sposób i było jeden do zera. A to już pięćdziesiąta minuta i dowód na to, że gra podaniami może być łatwa. Pierwsze podanie, drugie, trzecie i strzał. dwa do zera dla Zjednoczonych. Łukasz Ściślewski dopełnił formalności. Niespełna dwadzieścia minut później padł kolejny gol. Tym razem po dośrodkowaniu z rożnego najwyżej wyskoczył Mateusz Misiak. Nic już się nie zmieniło, Zjednoczeni pokonali Borutę dwa do jednego. To teraz jedyny mecz tej kolejki, gdzie nie zobaczyliśmy goli. Zryw Wygoda zmierzył się z walczącym o utrzymanie Orłem Nieborów. Na uwagę zasługuje fakt, że gospodarze mają wsparcie w kibicach, którzy w licznym gronie pojawili się na meczu dwudziestej kolejki. Orzeł Nieborów, jeśli myśli o pozostaniu w tej klasie rozgrywkowej, musi zacząć wygrywać. Zajmuje ostatnie osiemnaste miejsce. Ma przed sobą jeszcze wiele ligowych meczów. Sytuacja może ulec zmianie. Wszystko w nogach i głowach piłkarzy. Ostatecznie w tym meczu mieliśmy podział punktów. A to już ostatnia nasza wizyta na boiskach czwartej ligi. Lider z Sieradza wybrał się do Kleszczowa. To był jeden z ważniejszych meczów kolejki. Czwarta w tabeli Omega chciała zatrzymać pędzącą po awans Wartę. Już w dziesiątej minucie swojego trzeciego wiosennego gola zdobył Tomasz Bąkowicz. Wszystkie bramki zobaczyliśmy w pierwszej połowie. Do wyrównania doprowadził Mikołaj Bociek w trzydziestej dziewiątej minucie, a za sześćdziesiąt sekund podwyższył Wiktor Płaneta. Warta wygrała w Kleszczowie z Omegą dwa do jednego. W dziewiętnastej kolejce zobaczyliśmy trzydzieści trzy gole. W dwudziestej kolejce mamy ich nieco mniej. Strzelono łącznie dwadzieścia dwie bramki. Zostańcie jeszcze z nami, bo wybieramy gola kolejki. Daniel Potakowski, Orkan Buczek. Daniel Mąka, Widzew dwa Łódź. Patryk Sławiński, Pogoń Zduńska Wola. Michał Drogosz, Zjednoczeni Stryków. Tomasz Bąkowicz, Omega Kleszczów. Na gola kolejki głosujemy tradycyjnie na Facebooku Loży Sportowej.
A teraz tabela czwartej ligi. Nadal na czele Warta Sieradz. Osiem punktów straty ma łódzki Widzew, który po wygranej ze Skalnikiem Sulejów awansował na drugie miejsce. R K S Radomsko spadł niżej, ale znajduje się przed Omegą Kleszczów. Andrespolia Wiśniowa Góra, Prosna Wieruszów i Orzeł Nieborów to zespoły zamykające listę osiemnastu drużyn czwartej ligi. To przed nami jeszcze zapowiedź najbliższej kolejki. Tak, tak, moi mili, kończymy już magazyn Łódzkiego Związku Piłki Nożnej. Widzimy się, a raczej słyszymy już za tydzień. Michał Kiński, do miłego usłyszenia.